Dobra, słuchajcie, Achtungi od Piromaxa, weź obróć, żebym widział, co to jest napisane w ogóle. Ale odwróć się z tyłu, no. Czekaj, obróć. <laughs> Dobra, to są Achtungi od Piromaxa PXP 313. Mają NEC 06, produkcja 2018 rok, F3 kategoria, także dawaj, odpalaj. Duża petarda, ciężka jak 150. Zobaczymy, jak to walnie, czy pokona Tytan Szlag Blau, czy nie. Zobaczymy. No, to była petarda, no wiadomo, że to nie było najgłośniejsza.
Ty, co jest? Którą teraz?
No dawaj jeszcze raz tą od Piromaxa, Achtunga. No, to była jakaś petarda, nie? No lepsza od Titan Szlag Blau, to 1000 razy bym wolał to. Wow.
No, grubo.
No, dobrze, dobrze dają.
A ten rykoszet co to jest?
A to chyba ląd, wiesz, bo tam dochodzi do zbiornika z prochem ląd i ten.
Dobra.
No i na koniec najmocniejsza petarda, to nie widać, najmocniejsza petarda dostępna w Polsce.
Nie, tu nie widać nawet.
Trueno no 6, Funke, 6 gram.
6 gram niby.
Rzuć daleko. Daleko rzuci, dawaj już. Ło, to będzie mocne.
O!
Ło, to była petarda. Ty, to była odległość około 10 metrów, a mnie troszeczkę przygłuszyło.
No, grubo. No.
Dobra, słuchajcie, także to był Achtung Piromaxa. No nie są złe naprawdę, patrząc na to, jakie będą teraz petardy klasy drugiej, to było naprawdę niezłe. Ale ciężkie są jak 150, to trzeba przyznać. Dobra, my kończymy, bo mamy inne sprawy. Także cóż, trzymajcie się, na razie i cześć.